Używamy.
Tak, powolutku puszczamy sprzęgło, mocno szybko kładziemy na bok. Tak, lepiej z tej strony, bo to jest więcej miejsca. Tam nie ma tego, że już kontra prawo. I szeroko sobie pojeżdżajmy. Tam zatem, że jak jeżeli się tutaj nie mieścisz pomiędzy tymi, to po prostu to nie chodzi o to, żeby cały przejechać slalom, tylko żeby od czasu do czasu była sytuacja tego rodzaju, że wymuszamy jakiś slalom. Puszczamy sprzęgło, tak, tutaj już nam mnóstwo nie jest potrzebne. Tak, nie, no to jest zasadnicza kwestia wyczucia, rzecz jasna. Troszeczkę gazu, on się robi bardziej zręczny i go kontrujesz teraz sprzęgło. I pojedź te 4 delikatnie w drugą stronę, w tamtą stronę. Na kontra, już kontra. Taka reakcja, że nie ma tak, o nie, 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 nie. Widzisz, tutaj jest zasadniczy błąd. Zaczynasz kręcić kontrę, później ni stąd, ni zowąd, nie wiem, czy najjaśniejszy wpłynął, zaczynasz nagle z jakiego powodu zaczynasz robić odwyrtkę? Nie jestem w stanie powiedzieć. Czyli zasada jest taka, zaczynasz kręcić kontrę w prawo, trzymasz ją po prostu do nie, gazu, widzisz, bo jeżeli nie dodasz gazu, a trzymasz sprzęgło, to stajesz, to nie, no bo masz koła skręcone, prawda? W związku z tym, żebyś dodał gazu, to byś go pociągnął. A ty w tej chwili stajesz się tylko niemym świadkiem. Wciskasz sprzęgło, w związku z tym nawet jakiekolwiek dodanie gazu nie ma sensu i tylko obserwujesz, jak auto najeżdża na krawężnik. Nie, tu trzeba po prostu być cały czas aktywnym. Nie ma sprzęgła. Dodaję, skręcam koła, dodaję lekko gazu i cześć, mam święty spokój. No i teraz już nam wystarczy to. I z tego momentu tylko musisz skręcić koła mocno i dać mu gazu. Daj mu gazu, daj mu gazu, puść sprzęgło, puść sprzęgło, proszę bardzo, nawrócił, nawrócił. Nie może być sprzeczności polegającej na tym, że dodajesz gazu, a w tym czasie odłączasz przeniesienie napędu poprzez wciśnięcie sprzęgła. No to są dwie wykluczające się czynności. Silnik może być, no ale to też skoro się nie przekłada na żadną, że tak powiem, konsekwencję w jeździe. Tutaj tędy sobie wejdzie jednak. Znowu troszeczkę gazu, gazu, lekko troszeczkę wykręcił, o właśnie. Widzisz, znów, widzisz, auto nie wybaczy tak. Zakładasz kontrę, robisz w drugą stronę, on od razu ci wykręca bączek. Celem tego ćwiczenia jest też nabycie umiejętności podejmowania decyzji i czynności. I nie może być takiego elementu zawahania. Trochę w tą stronę, a później troszeczkę w dół gazu lekkiego, a później w drugą stronę. Bo to po prostu auto takich historii nie wybaczy. Jedziemy szeroko. Tak, tak.
Widzisz, tu i tak trochę, i tak trochę, no i summa summarum gówno. Sorry.
Nie? Okej, to jest
Ale widzisz, że to co ci tłumaczę, nie może być takiego momentu zawahania. Zaczynasz w prawo, musisz go po prostu utrzymać w prawo. I znów go gazem, puść sprzęgło, puść sprzęgło i gazem go.
przyzwyczajenie.
No to nie, no to jest po prostu śmiertelne zagrożenie, a nie przyzwyczajenie. Po prostu twoje życie jest zagrożone. Sam sobie grozisz.
Nie.
<laughs> Sam stwarzasz dla siebie niebezpieczeństwo. Taką metodą jazdy. I gazem go, podciągnij go gazem. O właśnie, widzisz, jak się ładnie wyprostował? Znów go troszeczkę gazem, żeby odszedł trochę. Do kontra, do kontra. Gazem, gazem, nie ma znów ruchu, tak. I tutaj czarny punkt jest.
Kurwa.
No i tutaj po prostu nerwowo, że tak powiem, nie wytrzymujesz. Zaczynasz, bo ty prawidłowo zaczynasz robić kontrę, w pewnym momencie przychodzi moment zwątpienia, no to w drugą stronę robimy odwet. Never, nam się to nie uda.
Uda się. <laughs>
No dobra, będziemy próbować, będzie pan zadowolony.
Wow, brawo.
Gazem, gazem, tylko gaz nas tutaj ratuje. No widzisz.
Jak on już pana wcześniej, to trzeba go przygazować.
No, <laughs> trzeba go przygazować, tylko proponowałbym jeszcze wtedy nie kłaść nogi na sprzęgło. Proponowałbym nie kłaść nogi na sprzęgło. Gazem znów go tak. Dobra, jeszcze jedna runda. Zmieniamy się.
Ej.
Ołki.
Mogę sobie
No, rzecz jasna, nie ma problemu.
Plecy mogę?
Pewnie. Będziesz kamerę trzymał. Ja ci nagrałem, to będziesz miał ten, na pamiątkę, kurde, ten, co zapamiętać codziennie wieczorem, nie?
Nie no, balet to naprawdę niezły.
Dobra.
Chciałem dobrze, a wyszło jak zwykle. <laughs> No nie, no dobrze.
To jeszcze raz.
No nie, to jest kwestia pojeżdżenia. Generalnie mogę wam powiedzieć, że trzeba godzinę pojeździć, godzinę 15. W twoim wypadku jest ten błąd cały czas z tą kiwką i to trzeba by opanować pewnie troszeczkę dłużej.
Tylko teraz jest jeszcze jedna rzecz, tak? Chrupek, ile masz prawa jazdy czasu? No. To
No ja w ogóle powinienem zrobić inaczej, powinienem od razu wziąć to prawo jazdy i się zastanowić, czy po tej jeździe, którą prezentuję ci wam to nie ma się co śmiać.
Jak? Jak?
Ja na razie musiałbyś wykupywać.
Aha.
egzamin ponowny.
Co mnie tam egzamin? Mnie też interesuje. Wykupić by trzeba było. To co tam egzamin?
Chrupek, czyli wtedy by trzeba było się...
Nie? Nie. I teraz tu, tu i gaz.
Mhm.
Tylko to musi być, musisz skręcić sobie koła.
Mm.
Ja jedę.
Skręć sobie mocno koła. Tak.
Bieg.
Przepraszam.
Tak. O, jeszcze gazu, jeszcze mu gazu, jeszcze mu troszeczkę gazu. I dojeżdżamy tam i się zmieniamy. A nie, niech pojeździ pies. A palec teraz się za...
Chciałem go potem.
Nie, bo tutaj dziewczyna na nas czeka, my też musimy już kończyć.
Tak, już. To był przypadek teraz, bo to nie było specjalne.
W związku z tym... Nie, okej, ja wiem, to wszystko jest przez przypadek.
Chrupek, bo ja żonie powiem, że to przypadki robisz.